Dzień dobry moi drodzy, witam was w nowym odcinku na moim kanale z Tomkiem.
Siema.
Wow, jesteśmy razem na wakacjach, więc będzie dużo filmów. Nie żeby jak jesteśmy w domu, było mało filmów wspólnych.
Zgadza się. Ale robimy dla was dużo filmów, bo was kochamy, wspaniali widzowie.
Nie no, ale naprawdę widzę, że lubicie te filmy z Tomkiem, więc ja po prostu robię, no.
To nie dlatego, że Klaudia lubi ze mną nagrywać, tylko po prostu dlatego, że wy lubicie.
Dla was, widzowie, więc zostawcie lajka, jeśli ten film wam się podoba, no i suba oczywiście. Ale co my będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj będziemy robić coś bardzo cringe'owego, tak podejrzewam, bo będziemy oglądać pierwszy film wspólny yy, nasz.
No, uważam, że nie był cringe'owy.
Cofniemy się dwa lata wstecz, tak to już dwa lata, też nie mogę w to uwierzyć.
<clears throat>
Ale to dwa lata już, więc no. Zobaczymy, jaką niewinną dziewczyną byłam dwa lata temu.
Uhu. O, bardzo.
Niezdemoralizowaną.
O.
Niezdewastowaną psychicznie.
<laughs> Może live'a zrobisz na mnie, jak była taka influencerka i ma duże zasięgi dzisiaj.
No właśnie.
I ciało jak butelka.
Więc zobaczymy, <laughs> jakie piękne czasy były dwa lata temu. Ale zanim przejdziemy dalej, mam dla was informację od partnera dzisiejszego odcinka, jakim jest Mech Arena. Jak pewnie wiecie, albo może i nie, ja jestem dużą fanką F P S ów, a od kiedy mam nowy telefon, to gierki na nim śmigają. Mech Arena to darmowa gierka mobilna, w której walczycie robotami, macie karabiny, lasery, wybuchy, no generalnie bardzo dużo się dzieje. No i ogólnie bardzo ładnie to wygląda. Dużo F P S ów może się szybko nudzić, natomiast ta gierka ma tak dużo urozmaiceń, że naprawdę jest tutaj co robić. No dobra, to patrzcie. Wybierasz sobie mecha, jest ich tutaj naprawdę dużo, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. No i dodatkowo każdego można modyfikować, więc jeden mech nie musi być ciągle taki sam. Mój ulubiony to ten oto tu gagatek, więc no, wybieramy go i lecimy w rozgrywkę. Gierka jest oczywiście online, także możecie grać ze swoimi znajomymi. No i co? Zaczynamy. Jak widzicie dookoła gierka jest naprawdę ładna. Zaraz sobie tutaj poprzejmujemy punkty kontrolne i mamy pierwszego zawodnika do odstrzału. No jak widzicie, naprawdę bardzo przyjemnie się w to gra. Ale to nie wszystko, ponieważ w tym miesiącu będzie miało miejsce wydarzenie Holy Event, na którym będziecie mogli zdobyć nowe skiny do swoich mechów. No i oczywiście giga mocną broń, jaką jest Missile Rack szesnaście. Co więcej, później odbędzie się Shamrock Slam Event, na którym poznacie nowego Sentinela, którego wysokotarcza z pewnością wam się spodoba. Event będzie również zawierał Helix Rack, czyli nową fajną broń, nowego pilota Diesela, nowe implanty oraz dwa skiny. Brzmi dobrze? Myślę, że zaraz zabrzmi jeszcze lepiej, ponieważ z moim linkiem albo kodem Q R dostaniecie fajne prezenty na start. Na przykład takich jak Rocket Mortar sześć, skrzyneczkę i jednego skina. Ich wartość to normalnie trzydzieści dolarów, także myślę, że warto się zainteresować, a jeśli będziecie wystarczająco szybcy, to możecie dodać mnie do znajomych i może uda nam się zagrać gierkę. Także skanujcie kod Q R albo kliknijcie w link w opisie No i widzimy się już w gierce. No, zaczynamy?
No, możemy, no.
Super.
Przenieśmy się do tych szczęśliwszych nieco czasów.
Kolorowych lat.
Dzień dobry, moi drodzy, witamy was bardzo serdecznie w niesamowitym odcinku.
Ale młodzieżowi.
Odcinek jest niesamowity.
No, w sensie pierwsza rzecz w ogóle, glow-upy u mnie dużo, no dużą zmianę widać, no włosy robią dużą robotę, ja je nie miałam, nie nosiłam długo takiej fryzury, ale przez trochę, ale uważam, że no w tych, co mam teraz, jest mi dużo lepiej.
Ja zgadzam się, myślę, że pan Tygrys, ten z lewej, teraz jak został zamieniony na cztery koty, to był dobry glow up. Dobrze, że tak na plus wyszło dla nas.
Tak, to bardzo dziwne, co powiedziałeś, ale zgadzam się z tobą w stu procentach. No i <laughs> nie wiem, jakieś takie randomowe strasznie, ale, ale u ciebie też glow up, mi się, mi się wydaje.
Dlaczego dziwne? No było, to prawda. Zgadzam się.
Chociaż teraz znowu jesteś, bo jak miałeś brodę jeszcze niedawno, no wyglądasz zupełnie inaczej z brodą.
Nią. To prawda.
Teraz jesteś podobniejszy do siebie sprzed dwóch lat niż jeszcze niedawno, jak miałeś tę brodę.
To prawda. To prawda. Miesiąc temu, to prawda.
Miesiąc temu, no.
Musiałem ją niestety ogolić, bo w szpitalu jak mi zakładali wenflon do dializy, to zahaczało brodę, więc pani powiedziała, proszę się ogolić. No to wy-, no, wyglądam jak sprzed dwóch lat.
Takie podstawowe pytanie, kiedy i jak się poznaliście?
Trochę typowo, trochę nietypowo.
Moim zdaniem bardzo typowo.
Bo przez portal randkowy. Ale nietypowo jaki portal randkowy?
Tutaj przy bardzo widać mowę ciała.
Bo jak komukolwiek opowiadam, to wielu nie ma pojęcia, że coś takiego istnieje.
Kobieta bawi się włosami, jak na nas patrzy.
Mianowicie przez Facebook Dating.
I co to oznacza?
Jakkolwiek boomersko by...
Zainteresowanie.
Tak.
I że podobasz się jej.
Nieczęsto to robię.
Bardziej boomerskie jest Badoo.
A przy mnie, jak widać, cały
Masz konto na Badoo?
No teraz to nie mam.
czas cię paluszki świerzbią.
Albo świerzbiły. Podejrzewam, że zdecydowanie będzie to trochę luźniejszy kanał niż, niż u Tomka i generalnie chcę się trochę tym pobawić po prostu i zobaczymy, co, co z tego wyjdzie.
Da się być luźniejszym niż przeglądanie memów z internetu?
Da się być.
No to spraw musicie koniecznie sprawdzić. W takim razie wbijajcie tam więcej.
Dajcie znać, czy uważacie mój kanał za super luzacki.
Klaudia jest lozakiem, waszym zdaniem?
Dajcie znać, zobaczcie moją koszulkę i sami sobie odpowiedzcie.
Poinformujcie,
I dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba.
Kto ma większą łapę?
No i kto ma większą łapę?
Kto ma większą łapę?
kto ma większą łapę. Teraz możesz ty mieć.
Teraz myślę, że mam większą, no bez przesady, no aż...
No osiem kilo schudłem i nie ćwiczę.
Po pierwsze, już przytyłeś znowu.
No ale to kilogram dwa.
To na pewno.
No oczywiście.
To na pewno. No ile?
No siedem jeden ważę.
Dobra, to wskakuj na wagę.
Nie mamy wagi.
To na moje ręce wskakuj, to ja ocenię.
Ocenisz. Ja myślę, że będziesz mało obiektywna. No ja nie ćwiczę, więc a ty cały czas jesteś nabita.
Ja zawsze jestem nabita.
I no swoją drogą. A my mieliśmy około centymetra, więc ja myślę, że bez napięcia mięśniowego, po dużym takim wymęczeniu.
Nie, no nie.
Jeżeli chcielibyście pomiar łapy, dajcie znać w komentarzach.
Czy kiedyś ktoś zwrócił uwagę na muskulaturę Klaudii, na przykład gdy byliście razem na spacerze?
No na co dzień nie, raczej nie.
Ostatnio na stacji benzynowej.
Ziomek był i mówi: wow, how did you get that calves? A Klaudia, I was riding a bicycle. <laughs> Mówi, wow, just from the bicycle? Klaudia, yeah, I was driving like two to three hours every day to school. A ziomek, Taką minę zrobił jak z gry.
<laughs>
Mówi, wow, those are amazing!
No. Tak, tak było.
No, a ja zacząłem opowiadać, że jeszcze mordo, moja dziewczyna się bije w klatce, patrz, uuu, i filmiki mu pokazałem. Wow, you're like U F C star! Był bardzo wkręcony.
Tak, to, tak, teraz jak ten, jak ktoś mnie zaczepi, bo tutaj jak jesteśmy w Stanach, w Polsce rzadko się to zdarza, ale jak w Stanach jesteśmy, to non-stop ktoś, może nie non-stop, ale parę razy dziennie zdarza się, że ktoś zaczepia mnie i na przykład właśnie komentuje albo moją muskulaturę, albo ogólnie mnie jakoś tam i Tomek wszystkim chodzi i pokazuje, o, she's fighting, you know.
Dwu, dwóm osobom na razie zrobiłem, ale Klaudia zawsze zwraca na to uwagę.
Trzem.
A widzisz, czyli nie wszystkim.
Ale wszystkim, którzy, którzy wdali się w dłuższy dialog z tobą na ten temat.
Może.
No właśnie.
Dobra, możemy mieć to już za sobą. Filip Janicki, sześćdziesiąt sześć lajków. Czy bijesz Tomka?
Nie.
No i co, kurwa?
W ogóle ja przepraszam, czemu pytania są z Facebooka?
Bo jeszcze
Co to w ogóle? My mamy dwa tysiące czternasty rok tutaj na tym filmie.
dwa tysiące dwudziesty pierwszy, moja droga, szesnastego września.
To czemu brałeś pytania z Facebooka?
Jak widzisz, są bardzo interesujące. Nie wiem, jak... Może wtedy jeszcze korzystało się z Facebooka, no.
Strasznie zamierzchłe czasy.
A ja myślę, że to mogła Julka wrzucić wszędzie ankiety, bo przygotowywała ten film.
Julka jest gigaboomerem.
O ty giga boomerze. Julka to dziewczyna, która ze mną pracuje od kilku lat i robi świetną robotę. Pozdrawiam cię, Julka, ty wstrętny boomerze.
Jeśli chodzi o bicie się profesjonalne na, na jakiejś gali, to jak najbardziej jestem otwarta, więc w razie czego wszystkie.
Proszę, nie zmienia poglądów.
To się nazywa manifestacja, moi drodzy.
Stałość w poglądach, tutaj ważna, ze znanych osób, które na przykład nie zmieniają swoich poglądów od lat, to Janusz Korwin-Mikke, więc tutaj dobre wzorce.
Wrzucasz nas do jednej szuflady z Januszem.
No myślę, że tak, choć no...
Tak? <laughs> Super, dzięki, zawsze.
<laughs> A nie, nie, nie?
Zawsze chciałam być w jednej szufladzie z Januszem Korwinem-Mikke.
Cieszę się. Ja na przykład byłem w jednym pokoju, bo kiedyś nagrywaliśmy i powiedział mi, że udaje geja, dlatego zmieniłem się i znalazłem sobie dziewczynę.
Dobrze zrobiłeś.
Wiem.
Dobrze udaje, to znaczy.
Klaudia ma coś wspólnego ze zmianą twojego wizerunku. Tatuaż, kolor włosów.
Jest dziara, proszę bardzo.
Kurde, już miałeś tutaj dziarę?
Zdaniem trochę ma.
Moim zdaniem trochę też.
To początki.
To znaczy tatuaż to jest coś, nad czym ja myślałem już od jakiegoś czasu. To jest tak, że no ja tak chodziłem od roku chyba, czy od półtorej, mówię, no zrobiłbym sobie dziarę, no może bym sobie jakiś kolorek przetestował na włosach i tak się zbierałem, zbierałem, zbierałem. I Klaudia po prostu ma dużo w sobie czegoś takiego, no to zapisz się, dawaj, no to znajdź sobie ten, a masz już jakiś wzór, a coś tam ten, a tu cisnąłeś?
Ja tak myślę, że duży wpływ miałaś i w dobry moment też się wstrzeliłaś, bo ja od czasu do czasu mam taką fazę, że chcę, chcę coś zmienić mocno w wyglądzie. Tak jak byłem łysy, potem miałem włosy, wiesz, raz noszę brodę, raz ją golę. Strzeliłaś się w taki dobry moment, że jak mi podsuwałaś pomysły, to ja byłem taki mm, no. Na początku mniej, ale tak z czasem potem mówię, a może to i tak, no.
Nie no, ogólnie ja nie chcę się chwalić.
Bo
Ale ja uważam, że bardzo dużo dzięki mnie zrobiłeś i robisz bardzo dużo rzeczy, których beze mnie byś nie zrobił.
na przykład płaczę po nocach.
Że... <laughs> Tak, na przykład.
Ale że właśnie nikt by cię tak nie spuszował do tego i że prawdopodobnie na przykład teraz nie miałbyś prawa jazdy ciągle.
Być może.
Właśnie pewnie, nie wiem, nie pofarbowałbyś włosów, bo nikt ci nie powiedział, a zrób to i teraz już w tym blondzie chodzisz z dwa lata, nie?
Jest taka szansa. No.
Dużo takich dobrych zmian. Nie poszedłbyś na kajaki, dzisiaj byliśmy na kajakach.
Byliśmy.
Musiałam to już Tomkowi próbowałam wepchnąć od paru wakacji, na których byliśmy i teraz się w końcu udało. Ale dużo takich małych rzeczy, że pewnie na bungee byś nie skoczył, że tak wiesz, dużo, dużo właśnie takich małych czynności, małych wspomnień zaliczyłeś, których byś nie zaliczył i małych takich osiągnięć.
No. No.
No, może na fame byś nie poszedł nawet.
Nawet się zgadzam. Mógłbym nie pójść i nie wylądowałbym w szpitalu dwa razy.
No widzisz, to też jakieś doświadczenie.
No, no.
Kiedyś pytałam Tomka, jak jeszcze zaczę, zaczynaliśmy ze sobą rozmawiać w ogóle, to pytałam Tomka o jego typ kobiety.
Mm.
I powiedział, że drob.
Nadal lubię drobne blondynki.
Widzicie, jak to jest? Ale wolisz umięśnione dziewczyny z czarno-zielonymi włosami, czy drobne blondynki?
Zależy, czy dobrze się dogadujemy, czy się na ciebie obrażę.
Aha.
Zależy od dnia.
A teraz?
Teraz skupiam się na prowadzeniu odcinka, nie na moim libido, więc nie wiem, co wolę.
Aha. Na tej zasadzie.
Mhm. To niech będzie nasza wspólna decyzja odnośnie tego, co wolę.
Okej. Ja chyba wolę zmienić chłopaka.
Wolisz?
No.
Nie ma problemu, świetnie. Cofam zgodę na mój wizerunek na wszystkich twoich filmach yy, i czekam, aż usuniesz wszystkie nasze zdjęcia.
Ajaj. Akurat to ty ostatnio mówiłeś, że ratuję ci lajki pod zdjęciami moim wizerunkiem, więc
Słucham, a masz nagraną taką wypowiedź? <laughs>
mogę się zadeklarować, że ją słyszałam.
Oszczerstwa.
Niskie, drobne.
Blondynki z niebieskimi oczami.
Tak, ja tak czytam to i patrzę w
I
Wszystko na odwrót.
lustro i się zastanawiam, skąd ta para. No, ale preferencje się zmieniają.
To raz, dwa, inaczej, na tyle dużo innych rzeczy miałaś, które były po prostu intrygujące, że myślę, że to pierwsza rzecz. Druga rzecz, od startu widziałem, ile mamy tematów wspólnych.
W sensie, powiem tak, właśnie dużo osób myśli, że faceci nie lubią muskularnych kobiet, a ja z mojego doświadczenia powiem, że wydaje mi się, że bardzo dużo facetów lubi muskularne kobiety, tylko po prostu często albo o tym nie wie, że tak powiem, dopóki jakby nie zobaczy i się nie przekona, albo po prostu się nie przyznaje do tego publicznie. Ale
Znaczy jest poziom muskulatury, który przestaje być atrakcyjny.
tak, to na pewno. W sensie wiadomo, że takie typowe...
I F B, I F B B, tak? No to często nie są już ładne.
Tak, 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 że tego typu kobiety dużej ilości mężczyzn się nie podobają na przykład, ale no, tak jak mówię, z mojego doświadczenia to nie jest tak, że faceci nie lubią umięśnionych kobiet. W sensie wydaje mi się, że zdrowe, fajne, umięśnione ciała ogólnie są jakby w kanonie, no nie?
Atrakcyjne. Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie.
Dajcie znać.
Taki niepewny byłeś, że, że aż za dobrze, że aż za dużo.
Mhm. To jest tak, że charakterami w ogóle super, ale znowuż, wiesz, na początku fizyczność twoja mnie nie kręciła aż tak. A przynajmniej to nie był core, to nie była oś, to nie była taka, wiesz, ode mnie do ciebie, to raczej było na poziomie jakby, wiesz, głowy dużo bardziej.
Mhm.
I myślę, że reszta przyszła później.
No dobra, to dawaj update.
Że co, przepraszam.
Czy coś się zmieniło?
W tym temacie?
No.
Tak, no podobasz mi się fizycznie dużo bardziej. Pierwsze dwie randki to na przykład byłem taki, no nie wiem, czy mi się podoba, no tak okej, ładna laska, ale nie, nie miałem tak, że wow, ale uuu, nie, że super.
Mhm.
Ale bardzo dużo z czasem mi się wyrobiło takiego pociągu. Zresztą no widzisz, jak chodzę na palone. To, to oddzielny materiał byśmy mogli o tym zrobić. Więc no widzisz po tym, jak mówię o tobie, widzisz po tym, jak się zachowuję, jak cię traktuję, jakie rzeczy wskazuję jako atrakcyjne, jak do ciebie mówię.
Niskie blondynki.
Na przykład.
<laughs>
Bo jesteś na tyle umięśniona, że mogłabyś mi jakąś przytargać za wsiasz.
A, no tak.
<laughs> I to mnie kręci. Nie, no tak, jest, znaczy już wtedy, jak nagrywaliśmy to wideo, to ja byłem taki, wiesz, że juhu i fajnie, ale tak, generalnie im dłużej jesteśmy, ja też uważam, że lepiej wyglądasz niż yy, wtedy na przykład. Dużo atrakcyjniej. Może nie, że dużo, ale atrakcyjniejsza jesteś.
Ciężko mi wskazać w sumie to, że się zmieniło.
Dziara na szyi, w ogóle dziary uważam, że giga dużo ci dały.
Tak, to na pewno.
Nie do końca mi się też podobałaś w tych dreadach. Uważam, że bardzo ci służą takie włosy.
Tak, lepiej. I teraz jak dłuższe mam włosy, to chyba najlepiej.
Myślę, że e, inaczej się malujesz troszkę, mam wrażenie, i wyglądasz młodziej. Że im jesteś starsza, to paradoksalnie wyglądasz młodziej.
No. Delikatnie się maluje.
Jak patrzyłem na twoje zdjęcia, na których miałeś szesnaście siedemnaście lat, to wyglądałaś, jakbyś miała, nie wiem, z dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem na niektórych, a teraz wyglądasz bardziej na swój wiek o wiele. Że masz dojrzalsze rysy, ale bardziej dziewczęce jesteś.
Dzięki.
Spoko.
To możesz ty mi też coś pocisnąć.
Nie, nie mogę ci tak z biegu pocisnąć. Jak ci mówię sytuacyjne pociski, to ci się nie
Teraz już mogę. Tomek.
No bo
podoba nigdy.
No, wyrobiłaś się przed kamerą.
Jesteś frajerem strasznie.
Jestem frajerem, bo z tobą jestem.
Gigalamus z ciebie.
Jestem, że tu kurwa siedzę cały czas. <laughs> Z taką lampucerą. <laughs> Jesteśmy kurwa na shortach, nas będą znowu wyzywać, że co to za związek z***ny, debile.
Bardzo dobrze.
to pierwszy materiał, nie można sobie tak niemiło mówić.
No a to było, że jeszcze nie można sobie tak nie mówić dzisiaj, a jesteś frajerem, no jestem.
Można sobie. Można. Tomek. Ale byłeś po prostu cipcią.
Kochany, kochany, próbowałem być.
Cipcią byłeś.
O, ale widzicie ją, kurwa?
Straszna cipcia z ciebie była.
Początek mówi, o, ale miły dla mnie byłeś, teraz taki nie jesteś, kiedy taki będziesz? Potem, o, ale wtedy byłeś cipcią w ogóle. I to są właśnie baby, kurwa, że nie dogodzisz, trzeba dlatego mieć w dupie i robić swoje.
<laughs> Po prostu glow up mentalny przeszłam, już się nie boję mówić takie rzeczy prosto w oczy.
Co? Mów.
Co najbardziej cenicie w swoim związku i w partnerze? Czy jest to fizyczność, charakter, a może wspólna pasja?
Sprawdźmy co teraz i porównamy odpowiedzi. Chcesz pierwsza czy ja?
Dawaj ty.
Pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, to ambicja i podejście do życia, które są inspirujące. Druga taka rzecz, która przychodzi mi do głowy, to jakieś takie flow emocjonalne i jakby vibe, który jest między nami, że czy gadamy, czy gramy, czy łazimy, czy zwiedzamy, to mamy ten flow i ten vibe między sobą, to jest super, bo czasami inaczej, w relacjach częściej lub rzadziej są zgrzyty. U nas nawet jak spędzamy ze sobą giga dużo czasu, to jest ich serio niewiele i to jest bardzo fajne i to bardzo lubię, że zawsze jakoś tak płyniemy, nie? I to jest fajne. No i to, to, to może top trzy zrobimy. Trzecia rzecz, że lubisz sport i dużo się ruszać, bo dzięki temu, że jesteśmy razem, ja dużo więcej się ruszam niż jakbym sam jakby żył. <laughs> No tak, że jak uprawiałem sport i ruszałem się, ale po prostu z tobą mam tego dwa, trzy razy więcej. Więc to niezłe do bycia w związku.
To niezłe.
Dobra, a teraz trzy cechy od ciebie. Zostało z pięć minut na karcie, więc
Trzy cechy ode mnie. Nie starczy mi pięć minut, żeby się zastanowić, bo niestety ciężka przeprawa przez moją pamięć to będzie.
żeby wymienić wszystkie, bo jest ich tak wiele, no. Przejęzyczyłaś się, ale te dziewięć ci pewnie poprawił.
Ciężka przeprawa przez moją pamięć. Co takiego można w Tomku pozytywnego znaleźć?
Na głupi łeb cię wykopię, kurwa, tam do basenu. Będziesz wpław wracać do Polski.
Twoje wspaniałe poczucie humoru.
Live'a sobie z tego zrobisz.
Wspaniałe poczucie humoru.
Może zarobisz na bilet.
Wspaniały żart właśnie rzuciłeś, więc bardzo to lubię.
To nie był żart.
<laughs> Właśnie to, że tak się zgrywasz ze mną.
Zgrywam się, tak?
<laughs> Tak, no to bardzo mi się podoba.
No. <laughs>
<laughs> No to to lubię. To to lubię.
Te żarty, no, takie śmieszne.
<laughs> Dobra, dobra, już.
<laughs>
Ale serio, nawet, nawet lubię to twoje poczucie humoru, chociaż czasami już bywasz taki dziadkowy w tym.
Teraz jesteś chuj miła dzisiaj. Za tą lampucerę się mścisz.
Żartuję sobie.
Musiałem jakoś odpyskować, co w ogóle.
Nie no, to żarciki.
W komentarzach ludzie tak, wiesz, no nie uważają tak na przykład, więc myślę, że mogłabyś jakieś jeszcze... Dobra, nie mamy czasu na to.
Nie, ale naprawdę disclaimer, że wszystko, co ja mówię tutaj niemiłego, to są żarty.
Jedź.
Więc proszę nie pokazywać mnie w złym świetle, bo my sobie tak żartujemy.
Proszę wyciąć kompilację tych żartów i ją skleić z numerem dla osób przetrzymywanych, żeby mnie uratować.
Nie, Tomek naprawdę później nie płacze w poduszkę.
Nie, ani trochę. Dobra, no te zalety, no.
<laughs> Naprawdę poczucie humoru. Dwa, no wszystkie nasze wspólne pasje, to o czym mówiłeś, że to, że uprawiamy razem sport, gramy sobie w gry planszowe, komputerowe, spędzamy mega dużo czasu wspólnie właśnie robiąc różne rzeczy, czy to nowe, czy to jakieś, które lubimy, typu escape roomy, chodzimy do muzeów, do teatru. No bardzo dużo jakby mamy wspólnych pasji, jakichś tam mikrozainteresowań.
Mhm.
<clears throat> Więc to jest mega fajne, że jesteśmy tacy zgodni. Trzecia rzecz, no też właśnie to, co ty powiedziałaś u mnie, czyli mi też imponuje twoja ambicja, jakby dążenie do... Robisz bardzo dużo rzeczy i tak.
Mhm.
Jakby masz, masz takie okresy, kiedy robisz mniej, ale masz też takie okresy, kiedy robisz bardzo dużo. No nie?
Mhm.
I to jest dla mnie też takie, no, imponujące i motywujące na pewno do działania.
Dziękuję. To nie zmyję tych wszystkich wyzwisk, ale to bardzo miłe było.
Cieszę się, że ci się podobało.
Mhm.
Sprawdźmy, co powiedzieliśmy dwa lata temu.
Dla mnie jakby pierwsza rzecz, którą najbardziej sobie cenię, czy to w tobie, czy w naszej relacji, to to, że mamy niesamowicie dużo wspólnych zainteresowań i zajawek.
Podejrzewam, że to samo mogłam powiedzieć.
To znaczy po pierwsze sport,
No to wiadomo, wiadomo.
Tak.
oczywiście, i po drugie gry komputerowe, oboje lubimy grać, więc to, znaczy no przez te dziewięć miesięcy prawie, no to ja myślę, że na palcach jednej ręki.
Tak, a z reguły są to jakieś drobnostki dosłownie i...
Że się nie kłócimy.
Pokłóciliśmy się kiedyś o to, jaka jest prawidłowa technika wiosłowania.
Nadal pamiętam tą dyskusję.
<laughs> To, że ja robię źle, to nie oznacza, że tak jest poprawnie.
Chociaż mieliśmy trochę też trudnych okresów już teraz, bo wtedy jeszcze byliśmy przed takimi kryzysowymi momentami, teraz już jesteśmy na przykład po kilku takich poważniejszych, nie?
Tak, no, no, to prawda.
No i też jakby tak zgrabnie w miarę przez to poprzechodziliśmy, nie? No.
Całkiem. No, jakoś się trzymamy.
No.
Tak na trzech włoskach, ale no.
Na dwóch może i pół. Na tych przeszczepionych w pierwszej klinice przeze mnie.
<laughs> Oj, to kurde.
<laughs>
Słabo jednak. Nie no, ale tak podsumowując, to giga glow up uważam, że no, teraz o sobie chciałam akurat powiedzieć.
Dzięki.
Po tym ca- Tomek, cały odcinek cię chwaliłam, więc daj mi, więc daj mi teraz moment, moment dla mnie.
Ty jak zawsze. <laughs> Co robiłaś? Widzowie, ratunku, <laughs> pomocy.
Moment dla mnie w tej chwili.
Nie wytrzymam od ilości tych komplementów.
Właśnie, żeby ci ego trochę nie wyskoczyło w górę. Więc teraz moment dla mnie. <laughs> Komplement dla, dla dziewczyny.
Spiesz się, zostało półtorej minuty na karcie, no.
A, kurde, to mało czasu dla tyle komplementów, dobra. Ale ogólnie uważam, że glow up przyszłam. Nawet nie chodzi o to, że fizyczne to, to uważam, że też, ale w ogóle przed kamerą, że to takie sztywne było wszystko, nie?
Zgadza się.
Ale no to wiadomo, pierwszy film, więc no...
Giga luzik teraz już masz, dużo się wyrobiłaś, no ale to też obycie.
Tak. No wiadomo, wiadomo, ale no jestem z siebie zadowolona, że faktycznie no jest to dużo takie płynniejsze. Nawet czuję, że jeszcze jak był ten pierwszy fame, to jeszcze byłam taka zestresowana tymi kamerami i w ogóle, a teraz już jest taki naprawdę pełny luz i tak sobie płynę przez to.
Mhm. I gdzie dopłynąć zamierzasz? To ty pomyśl, a ja zapraszam was do subskrybowania tego kanału. Zostawcie też lajka, wpadajcie na Instagrama, Twittera, Tindera, a my zapraszamy was na kolejne odcinki. Na razie cześć pompa, żegnajcie.
Dziękuję wam za oglądanie. Tomek dobrze powiedział.
Narka.
Hejka!